Funkcja liniowa, klasówka numer dwa, zakres podstawowy. Zadanie pierwsze. Funkcję każdej liczbie rzeczywistej przyporządkowujemy liczbę trzy razy większą pomniejszoną o dwa. Przedstawia wzór. No dobra, wystarczy to się dobrze tylko wczytać. Każdej liczbie rzeczywistej, czyli jakiemuś x-owi, przyporządkowujemy liczbę trzy razy większą, czyli trzy razy większa to będzie trzy x zmniejszona o dwa, no to odjąć dwa, czyli to jest nic innego jak odpowiedź B. Zadanie drugie. Jeżeli wyraz wolny b równa się minus sześć i miejscem zerowym jest x równy trzy, to funkcja liniowa ma wzór. No to tak, ogólny wzór funkcji y równa się ax plus b, czyli b jest minus szóstką w tym wypadku. No to automatycznie wywalamy a, wywalamy d, bierzemy pod, pod uwagę tylko e, odpowiedź b i c. Jeśli miejscem zerowym jest trójka, to w takim razie za y podstawiamy zero, x jest równe trzy, czyli minus dwa razy trzy odjąć sześć. Weryfikuję teraz przykład B. Jeśli się to będzie zgadzać, to będzie przykład B. Z tego wychodzi, że zero równa się minus sześć minus sześć, zero równa się minus dwanaście, no lekka bzdurka. No to co? Weryfikuję może przykład C. W taki sam sposób, czyli zero równa się dwa razy to miejsce zerowe trzy odjąć sześć. zero równa się sześć odjąć sześć, zero równa się zero, czyli to jest ewidentnie odpowiedź C. Zadanie trzecie. Dana jest funkcja liniowa f, której wykres przechodzi przez punkt A i jest równoległy do wykresu funkcji y minus x dodać trzy. Podaj wzór tej funkcji. Ok, mamy pierwszą rzecz. Y równa się minus x dodać trzy, z czego nam wychodzi, że a jest równe minus jeden. Ewentualnie dla porządku możemy wypisać, że b jest trójeczką, ale bardziej nas interesuje, że a. Dlaczego? Bo wykres jest równoległy, czyli wzór tej naszej drugiej funkcji f od x będzie się równało minus jeden x dodać b. Jeśli jest wykres równoległy, to a jeden równa się a dwa i stąd to wiem. Teraz mamy punkt A, który ma współrzędne minus cztery i trzy i podstawiamy go do tego wzoru. To jest x, to jest y, czyli mamy trzy równa się minus jeden razy x, czyli razy minus cztery dodać b. trzy równa się cztery plus b. Przerzucamy trzy odjąć cztery równa się b. B równa się minus jeden. Czyli wykres tej funkcji ma wzór y równa się minus jeden x minus jeden. To jest nasza odpowiedź do zadania trzeciego. Zadanie czwarte. Skala podatkowa w dwa tysiące osiemnastym roku pokazywała, że dla osób uzyskujących dochody roczne ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych podatek wynosi piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych i cztery grosze, powiększone o trzydzieści dwa procent nadwyżki ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. Zapisz wzór tej funkcji w zależności jako funkcję liniową. No dobra. Mm. Czyli tak, parafrazując to zadanie. W dwa tysiące osiemnastym roku podatek osoby uzyskującej dochody roczne ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych wynosił piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych i cztery grosze oraz dodatkowo trzydzieści dwa procent kwoty, o jaką przekroczył próg to osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem. I tak trzeba to zadanie rozumieć. I teraz wypiszmy sobie jakieś informacje. Musimy mieć jakiegoś x, czyli przez x oznaczmy dochód roczny wyższy niż te osiemdziesiąt pięć tysięcy coś tam. Czyli x dochód roczny, roczny wyższy niż osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. Dobra. A F to oczywiście wysokość podatku. Podatku. Dobra, czyli tak. To by wychodziło, że to jest f od x będzie się równać, czyli tak, e, podatek to jest piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych i cztery grosze dodać trzydzieści dwa procent nadwyżki Czyli tu będzie x odjąć te osiemdziesiąt pięć tysięcy, osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. No dobra. Teoretycznie można by to już było tak zostawić, ale jeszcze jest brzydko. Czy to się zgadza? Zwróćmy uwagę, czyli ten podatek to jest te piętnaście tysięcy dodać trzydzieści dwa procent nadwyżki. Dobra, to by się zgadzało. Czyli wobec tego mamy f od x to się równa i mamy piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych i cztery grosze, dodać trzydzieści dwa procent zamieniam na zero przecinek trzydzieści dwa x, odjąć i teraz to mnożę zero przecinek trzydzieści dwa razy osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem to jest dwadzieścia siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć, czyli w ostateczności f od x to się równa zero przecinek trzydzieści dwa x dodać jedenaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Zadanie piąte. Dla jakich wartości m do wykresu funkcji określonej wzorem należy punkt minus cztery i trzy? Wyznacz współczynnik kierunkowy funkcji liniowej. No dobra, przepisujemy sobie ten wzór. Y równa się minus m dodać dwa, x dodać m, odjąć trzy. Mamy punkt minus cztery i trzy. Tu jest x, tu jest y, no to podstawiamy. trzy równa się minus m dodać dwa. Zamiast x to będzie minus cztery, dodać m, odjąć trzy. Mnożymy sobie trzy równa się cztery m, odjąć osiem, dodać m, odjąć trzy. Sprawdzam. Minus cztery razy i minus m to jest cztery m, dwa razy minus cztery minus osiem, no to jest ok. trzy równa się cztery plus m, pięć m, odjąć jedenaście. Przerzucam na drugą stronę, a to będę miała czternaście równa się pięć m. Obie strony oczywiście dzielimy przez to, co stoi przy m, czyli w naszym wypadku przy przez pięć, czyli m będzie się nam równać czternaście piątych. Dobra. No to teraz tak, czternaście na pięć. Możemy to sobie podstawić. Ja nie lubię takich ułamków, więc czternaście podzielić na pięć to się równa dwa przecinek osiem. No to podstawiamy do wzoru. Y równa się minus m, czyli minus dwa przecinek osiem, dodać dwa razy x, dodać dwa przecinek osiem, odjąć trzy, czyli y równa się minus zero przecinek osiem x, odjąć zero przecinek dwa, wobec czego mieliśmy wskazać współczynnik kierunkowy. Współczynnik kierunkowy we wzorze y ax plus b to jest oczywiście nasza literka a. Współczynnik kierunkowy to jest tyle, czyli a równa się minus zero przecinek osiem. Zadanie szóste. Napisz wzór funkcji liniowej, która z wykres przechodzi przez punkty A dwa i trzy, B pięć i minus trzy. Naszkicuj wykres funkcji, wyznacz punkty przecięcia wykresu z osiami układów współrzędnych. Zaczynamy od tego, że ogólny wzór to jest y ax dodać b. Później mamy punkty dwa i trzy oraz punkt B pięć i minus trzy. Podpisujemy x i y, x i y i robimy z tego układ równań. Mamy tak, y to jest trzy równa się ax, czyli dwa a dodać b i tak samo tutaj minus trzy to się równa pięć a dodać b. Klamerka, możemy sobie zrobić plusik trzy, dodać minus trzy to jest zero, równa się dwa dodać pięć to będzie siedem a dodać dwa b. W sumie na nic mi się to totalnie nie zdało, więc e, uwaga, bo może być tak jak ja, że no co z tego, że Wam się trójki wyzerowały, jak zostały dalej Wam dwie niewiadome. To jest wszystko ok, tylko trzeba się ogarnąć, że hmm, jednak e, coś tu nam nie pykło. E, I teraz ja wystarczy, że zrobię tu minus i zobaczcie, co teraz będzie. Mam tak trzy minus minus trzy, wyjdzie nam sześć.
Równa się dwa a odjąć pięć a to jest minus trzy a, a b odjąć b się wyredukuje i mamy już fajnie, bo mamy tylko jedną niewiadomą. Obie strony dzielimy oczywiście przez minus trzy i wychodzi nam teraz, że a to będzie minus dwa. No i już jest fajnie. Teraz obojętnie do którego z tych równań, czy do pierwszego, czy do drugiego, za a podstawiam minus dwójkę. To mamy trzy równa się dwa razy minus dwa dodać b. trzy równa się minus cztery dodać b. Przerzucam siedem równa się b. No to mamy wzór, który ma postać y równa się minus dwa x dodać siedem. Dobra, czyli mamy już napisany wzór funkcji liniowej. Teraz wyznaczmy punkty przecięcia. Pierwszy punkt przecięcia ma współrzędne zero b, czyli w naszym wypadku zero i siedem. Drugi punkt przecięcia trzeba policzyć miejsce zerowe. Aby policzyć miejsce zerowe, za y podstawiamy zero. zero równa się minus dwa x dodać siedem. Przerzucam dwa x równa się siedem. Obie strony dzielę na dwa, x równa się trzy i pół, czyli drugi punkt to trzy i pół oraz zero. No dobra, zaznaczamy sobie te punkty. zero i siedem. Mhm, zobaczcie, mam tutaj trochę e, brzydki, mm, bardzo brzydki e, układ równań. Nie zmieści mi się punkt zero i siedem, ale to wobec tego zrobię tak. Narysuję sobie tabelkę x i y. Za x podstawię sobie jeden, dwa i trzy i mam ładniejsze punkty. I teraz do tego wzoru, który mam podkreślony na zielono, za x podstawiam odpowiednio jeden, dwa i trzy. Czyli mam y równa się minus dwa razy jeden dodać siedem, to jest pięć, tu jest piątka. Później mam y równa się minus dwa razy dwa dodać siedem, czyli to jest minus cztery dodać siedem, to będzie trzy. I mamy tu y równa się minus dwa razy trzy.
Dodać siedem, czyli to jest jeden. No to teraz zaznaczam te punkty jeden i trzy, jeden i pięć. Jest pewnie tu. dwa i trzy jest najpewniej tu. trzy i jeden jest tutaj. Rysujemy prostą. Ciach. I to też jest nasz wzór. Oczywiście pokazałam Wam tutaj dwie metody, bo wystarczyło wyznaczyć te miejsca przecięcia wykresu z osiami i już narysować wykres. A jeśli totalnie nie wiemy, jak się wyznacza te miejsca przecięcia z osiami, to w takim razie robimy sobie tabeleczkę ciach, ciach i po sprawie. Zadanie siódme. Dla jakich liczb całkowitych a i b funkcje y równa się trzy x plus b i y równa się ax plus pięć mają takie samo miejsce zerowe? Dobra, tu trzeba trochę pogłówkować. Pierwsze miejsce zerowe to będzie zero równa się trzy x dodać b. Drugie miejsce zerowe zero równa się ax dodać pięć. Tu można już zacząć coś naprawdę kombinować i znaleźć chociaż jedną parę liczb. A teraz, żeby to było tak ostro po matematycznemu, to w takim razie ja wyznaczam miejsce zerowe, czyli x z pierwszego równania, czyli mam tak minus trzy x równa się b. Obie strony dzielę na minus trzy, czyli x równa się minus b na trzy. I to jest miejsce zerowe z pierwszego, a teraz z drugiego będzie tak, tu, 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 minus ax równa się pięć. Obie strony dzielę przez minus a, czyli x równa się minus pięć nad a. I teraz, żeby one były równe, no to mam tak, minus b nad trzy ma się równać minus pięć nad a. Noż cudownie, po prostu fantastycznie. Czyli tak, pierwsze co my tutaj widzimy, wiemy, że b może się równać pięć, a a może się równać trzy. I de facto już to by nam e, mogło wystarczyć, bo będą wtedy dokładnie takie same. Może być też na minusa, czyli że e, b będzie się równać minus pięć, a będzie się równać minus trzy. Z takich rzeczy tutaj może się nam jeszcze równać, że A będzie jeden, tak idąc już dalej, a B będzie na przykład piętnaście i wyjdzie nam dokładnie to samo. Może być też, e, że może być e, A piętnaście, A B jeden i tak dalej. No w każdym razie tu już de facto mamy na przykład to, jeden wariant, drugi wariant, trzeci wariant. Ogólnie tych wariantów moglibyśmy sobie tam pokombinować, byłoby ich jeszcze więcej, natomiast myślę, że jeden wystarczy, a na pewno trzy.